Cześć, dzisiaj opowiem Wam kilka słów o moich włosach, o tym, jakich kosmetyków używam do pielęgnacji, jak zrobiłam ombre, czym farbuję włosy. Także jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszam. Włosy farbuję już od paru lat castingiem firmy L'Oreal w odcieniu Mroźne Trufle. To jest numer chyba 503. Ewentualnie, jeżeli nie znajdę tego koloru, na włosy idzie brąz, też castingu. Jeśli chodzi o ombre, robiłam je sama. Naczytałam się bardzo dużo o tym, jak zrobić ombre w domu samemu, o metodach, bo są metody jakieś takie na kucyk, że się włosy związuje w kucyk, że się włosy tapiruje i się wtedy nakłada rozjaśniacz. Ja zastosowałam metodę taką najprostszą, tak mi się wydaje, najłatwiejszą, bo nakładałam po prostu na folię, na pasemka rozjaśniacz, miejscami tak trochę więcej, trochę wyżej, trochę niżej, tak żeby nie było super równo, tak jak od linijki. No bo bałam się w ogóle robić to ombre, długo się zastanawiałam, byłam pełna obaw, ale jakoś mi to wyszło. Więc tak, jeśli chodzi o rozjaśniacz, użyłam rozjaśniacza chyba Sayosa, takiego najmocniejszego i nakładałam go właśnie pasemkami, zawijałam w folię i trzymałam około, bo ja wiem, 20 minut, pół godziny, nie pamiętam, może nawet więcej. Oczywiście wiedziałam, że jeżeli wcześniej miało się pofarbowane na włosy na ciemny kolor, to niestety przy użyciu rozjaśniacza będą te końcówki rude. I tak się niestety stało też z moimi włosami. Ale że znalazłam taką ciekawostkę, informację, że jeżeli położy się farbę w odcieniu jakimś popielatym, to po prostu te pigmenty czerwone zostaną pochłonięte przez ten popielaty blond w tym przypadku. Położyłam tą farbę na włosy i niestety były dalej rude i wtedy już było trochę paniki, bo nie byłam na to przygotowana. Oczywiście znowu przeszukałam wszystkie fora dotyczące koloryzacji ombre i znalazłam taką ratującą mnie akurat informację, że wystarczy wypłukać włosy w płukance srebrnej. Poleciałam w tych rudych włosach do Rossmanna i kupiłam srebrną płukankę z Deli. Płukałam włosy jakieś może 3 razy, nie jestem pewna.
3 razy chyba, 3-4 razy wypłukałam włosy i faktycznie ten pigment czerwony zszedł i zrobiły się bardziej blond. Niestety były refleksy takie trochę zielonkawe, co mnie martwiło, ale w każdym razie zmyło się to chyba, nie wiem, czy wypłukało. W każdym razie jest już odcień blond. Nie pogłębiałam, nie rozjaśniałam, nie farbowałam tutaj na dole już nic. Także pół roku temu robiłam ombre, jakoś tak w styczniu, no to ponad pół roku temu i do tej pory je mam. Jeśli chodzi o farbowanie włosów tutaj na górze na ciemny kolor, używam dalej tej samej farby. Po prostu omijam te rozjaśnione końcówki, zostawiam włosy pofarbowane z farbą na głowie, po prostu takie rozpuszczone. Później spłukuję, nic się z nimi nie dzieje. Mogę Wam powiedzieć, jeśli chodzi o ombre, tak, zniszczyło mi końcówki, są tutaj porozdwajane, są takie bardziej suche, także trzeba używać różnych takich produktów nawilżających, odbudowujących. No takie rzeczy jak olejki, maseczki nawilżające, wszelkie odżywki są jak najbardziej wskazane. Ja akurat mam jeden plus właśnie z tych zniszczonych końcówek. Moje włosy wcześniej nie były w ogóle podatne na układanie, na kręcenie. Jeżeli ja pokręciłam je prostownicą, czy wałkami na wałki, czy lokówką, czymkolwiek, to po prostu po, no nie wiem, 5 minutach, jeżeli już udało mi się nawet zakręcić, po 5 minutach były proste. Teraz właśnie to się zmieniło i włosy utrzymują się pokręcone, na przykład jeśli chodzi o prostownicę, Boże, to szybko mówię. Po użyciu prostownicy nawet trzymają się 2 dni, także to jest taki plus z tego, że włosy się trochę osłabiły. Jeśli chodzi o szampony, używam szamponów z Ziai, te takie duże opakowania są tanie, wydajne i bardzo fajnie pachną, także spoko. Używam też szamponów Alterry, są bez tych SLS-u, bardzo fajnie pachną, bardzo je lubię i to są te naturalne produkty. I mam tutaj też taki szampon jakiś ziołowy, który też używam zamiennie. Jeśli włosy są nieświeże, a ja nie mam czasu ich umyć, to awaryjnie używam tego szamponu z Batiste do włosów ciemnych. Jeśli chodzi o odżywki, używam też odżywki z Alterry do włosów suchych i zniszczonych. Jest tutaj akurat granat i aloes, bardzo fajnie pachną, są naturalne, także plus. Używam też maski Kallos, tej kremu mlecznego. Uwielbiam go, już mówiłam o nich w ulubieńcach, także jest naprawdę świetny i nie ma tam silikonów, także jeśli chodzi o ochronę włosów przed ciepłym powietrzem lub prostownicą, czy jakimiś tam innymi sprzętami, używam serum chroniące włosy przed właśnie działaniem wysokiej temperatury z firmy Marion. Bardzo fajnie pachnie. Na mokre włosy leję dwie takie pompki, rozcieram ładnie, wszystko pięknie i włosy są gładkie. Ewentualnie też mam takie serum na zniszczone końcówki z olejkiem arganowym, też z tej samej firmy Marion i używam tego tak zastępczo, znaczy zamiennie, o. I co dalej? I tyle chyba. To by było na tyle? Naprawdę? Także większej filozofii chyba nie ma w tej mojej pielęgnacji włosów.